Hej, myśleliście kiedyś o tym, czy zawsze opłaca się zatrudniać nową osobę do zespołu? Albo czy zawsze opłaca się brać dodatkową osobę, jeżeli chodzi o projekt studencki? O tym właśnie może powiedzieć nam prawo malejącego produktu marginalnego. To prawo przede wszystkim działa w okresie krótkim, bo w ekonomii mamy długi i krótki okres, ale czym one są, powiemy sobie na kolejnym filmie. Natomiast samo to prawo oznacza, że jeżeli zwiększamy nakład zmiennego czynnika produkcji, czyli ten możemy powiększać, a stałe czynniki produkcji oraz technika produkcyjna jest bez zmian, to początkowo produkt marginalny rośnie, a później zaczyna spadać. Dlaczego tak się dzieje i czemu twierdzę, że ma to przełożenie na zespoły? To bardzo łatwe. Początkowo, jeżeli zatrudniamy nową parę rąk, czy też zatrudniamy nowego pracownika, może dojść do wielu pozytywnych efektów, czy też korzyści. Przykładowo podzielimy się pracą, albo będziemy się specjalizować w danych czynnościach. I w związku z tym możemy mówić o pewnych efektach synergii, które się pojawiają z zatrudnianiem nowego zmiennego czynnika produkcji, czy też nowego pracownika w naszym tutaj przykładzie. Natomiast po pewnym czasie, kiedy tych rąk do pracy jest za dużo, a cały czas dysponujemy tym samym zasobem czy zakresem stałych czynników produkcji, no to ta praca może robić się coraz trudniejsza. Nie przypadkiem mamy do czynienia na przykład z przysłowiem, gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. No bo każda coś doprawi, każda coś posoli i robi się problem. I wówczas dochodzi do sytuacji, w której pomimo zatrudniania nowych i nowych pracowników, czy też zmiennych czynników produkcji, ten przyrost produkcji, on cały czas występuje, ale jest coraz, coraz mniejszy. Dlaczego tak się dzieje? To może się dziać z wielu powodów. Na przykład, jeżeli chodzi o firmy, może pojawiać się duża biurokracja z tego względu, że mamy już naprawdę wielu pracowników. Może też wynikać to z nadmiernego rozproszenia odpowiedzialności. Czemu? No, skoro nie wiadomo, kto jest odpowiedzialny za którą część w projekcie, pojawią się pewnie jeźdźcy na gapę. I idę o zakład, że każdy z Was był kiedyś pewnie w takiej sytuacji, w której pracował dla zespołu, ale mieliście też kolegów czy koleżanki, którzy się nie angażowali w pracę zespołu. To właśnie wynika z tego nadmiernego rozproszenia odpowiedzialności. I tym właśnie jest prawo malejącego produktu marginalnego. Hej, hej!